Mamy oficjalne informacje od ZkSync w sprawie airdropa. Niestety nie zmienią zasad. Czego nauczyliśmy się po tym airdropie? Czy są miejsca, gdzie mamy zapewnione rzuty i jakie jest obecnie moje podejście do airdropów? Zobaczymy również, w jakim miejscu są altcoiny, a są w miejscu bardzo ciemnym i nieciekawym. Porozmawiamy o informacjach z rynku. Pokażę Wam nowe, bardzo dobre i moim zdaniem niedoceniane akcje na giełdzie ByBit. Porozmawiamy sobie również o kilku fajnych informacjach z naszych projektów. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Piątek, piąteczek, piątunio. Mamy 14 czerwca, a my oczywiście szybko i sprawnie lecimy z naszymi kryptotematami. Nie będzie długo, żeby Was nie męczyć, bo pogoda za oknem bardzo piękna i warto ten czas wykorzystać nie przy komputerze, a spędzić go na przykład na świeżym powietrzu. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, subskrypcja, dzwoneczek, dzięki temu jesteś na bieżąco. Warto również zostawić łapę w górę, komentarz. No i oczywiście standardowo przypominam, że wszystko, co mówię, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym. Jeżeli to akceptujesz, możemy zaczynać. Oczywiście strona kryptoekipa.pl, tutaj macie najświeższe informacje. Zawsze przypominam o tym, żeby śledzić grupę przede wszystkim ekosystemy na Telegramie, bo tam cały czas dodajemy nowe, ciekawe rzeczy. Dużo osób na tych grupach jest, więc warto z tego jak najbardziej, słuchajcie, korzystać. Kryptosklep, prosiliście o nowe czapki z daszkiem, proszę bardzo, są zrobione. Bardzo dobra jakość, bardzo dobry haft. Mamy już nie tylko czapki klasyczne, ale również mamy tak zwane trackerki, a więc ta czapka, która ma do połowy siateczkę. Jeżeli lubisz kryptociuchy, no to oczywiście zapraszam serdecznie. Reszta newsów bardzo fajnie opisana na naszej stronie internetowej kryptoekipa.pl. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do rynku. Jeżeli chodzi o atmosferę na rynku, no to na pewno Bitcoin jest na spadku 66 919, Etherek 3500 i już coraz więcej osób odwołuje hossę, coraz więcej osób mówi, żeby sprzedawać swoje kryptowaluty. Tak jak wiecie, ja rozgrywam gdzieś tam swoje portfolio poziomami, staram się realizować zyski na bieżąco. Na ten moment 30% zysków jest już poza portfelem krypto i nigdy do niego, mam nadzieję, nie będzie musiało wrócić i nie będę musiał już dokładać swoich fiatów do swoich kryptowalut. Jeżeli chodzi gdzieś tam o moje portfolio, no to na pewno przy tym spadku na Bitcoinie bardzo mocno cierpią altcoiny i na ten moment te moje najnowsze portfolio jest 1 prawie procent na minusie, a więc ktoś powie, że jeszcze nie jest tak źle, no ale przypominam, że tu już był całkiem ciekawy plus, a więc samo te portfolio przy spadku na Bitcoinie bardzo mocno gdzieś tam skorekciło. Jeżeli chodzi o moje ostatnie zakupy, no to tak naprawdę ostatnio kupowałem tylko Solcard, a więc to jest pozycja na Solanie 69% na plusie, no udało się, <laughs> ktoś powie, że się udało, no ale to jest pozycja, którą gdzieś tam ostatnio kupowałem. Jeżeli też chodzi, słuchajcie, o tak naprawdę stare moje portfele, możemy zobaczyć sobie na CoinGecko, co tutaj się dzieje. Oczywiście portfel Low Cap Gemów to jest właśnie ten portfel, dzięki któremu zrealizowałem już 30% mojego portfela i większość tych pozycji, jeżeli chodzi o koszyki krótkoterminowe, jest zrealizowane i wypłacone do fiatów. Sam portfel jest 29 tysięcy dolarów na plusie, co oczywiście tak naprawdę nie jest żadnym dobrym wynikiem, bo przypominam, że na górce było to dużo, dużo więcej, natomiast wartość tego portfela 49, wartość tego portfela w ATH 94, natomiast sporo tutaj zostało sprzedane z tych koszyków oczywiście, których tu nie widzicie, bo tutaj macie koszyki tylko długoterminowe, ale jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, jak grać. Myślę, że to, co dzieje się teraz na rynku kryptowalut, absolutnie upewniło mnie w mojej strategii, że warto grać pod gdzieś tam duże wzrosty na pozycjach i nie czekać na ogłoszenie hossy przez wszystkich, bo właśnie to, że realizowałem GameSwifta, Star Heroes, Agixa, Nuneta, Sidusa i wiele, wiele innych pozycji pozwoliło mi być już w dobrym miejscu w rynku, mieć stablecoiny i mieć już troszkę spokojną głowę. Oczywiście nie chciałbym, żeby to był koniec i absolutnie uważam, że dużo, dużo dobrego przed nami. Natomiast mam oczywiście swoje obawy, które wynikają z tego, że jestem na rynku od roku 2017. Przede wszystkim oczywiście wakacje mogą być spokojne. Wczoraj ktoś mówił o tym, że jakiś wykres Wyckoffa się rysuje, natomiast tak jak wiecie, ja nie korzystam z tego typu analiz. Bardziej podchodzę fundamentalnie, badam trendy, sprawdzam, jakie trendy mogą zagrać w hossie i pod to kupuję projekty, które mają jakiś ciekawy produkt, więc tak wygląda moje rozgrywanie rynku krypto. Natomiast moja największa obawa na ten moment jest taka, że jeżeli pójdziemy teraz w okres stagnacji i nawet jeżeli odpali alt sezon i odpali duża hossa, no to mam duże wątpliwości, czy sporo tych moich starych pozycji tak naprawdę będzie jeszcze w trendzie i czy wróci. Dlaczego? Dlatego, że pozycje już zrobiły dobre wyniki i sporo osób tutaj tak naprawdę jest, słuchajcie, na potężnym plusie, więc właśnie dlatego też sprzedaję te koszyki krótkoterminowe, bo w długim terminie może to nie zagrać. Tak jak często podczas tamtej hossy mówiliśmy o tym, że mamy w portfelu dinozaury, a więc projekty z tamtej hossy, gdzieś tam, które być może już zostały zapomniane. Tak samo tak naprawdę te portfolio, które było budowane od stycznia 2023, no to dla mnie to już są dinozaury, dlatego że te projekty na ten moment mają sporą kapitalizację. Choćby taki Adi Agix, czy nawet gdzieś tam taka Kujira, więc no, trzeba też zrozumieć, że jeżeli przyjdą nowi ludzie, jeżeli przyjdzie retail na ulicę, no to będą przede wszystkim szukać nowych pozycji, więc ja jestem tego świadomy i uważam, że na ten moment po raz kolejny mogę powiedzieć, że moja strategia absolutnie realizacji zysków wtedy, kiedy one są poziomami, na spokojnie, na koszyki działa. Ktoś się z tego oczywiście może śmiać, natomiast ja na ten moment dzięki właśnie tej strategii mam zrealizowane 30% Mojego portfela i jestem z tego oczywiście zadowolony. Wczoraj mieliśmy haka na projekcie Holograph, a więc to jest kolejny przykład, że ciągle ten świat krypto jest niebezpieczny i sam Holograph to jest protokół, który naprawdę był z dużym finansowaniem i był zabezpieczany przez fachowców. Mimo wszystko mieliśmy exploit na kontrakcie, no i oczywiście bardzo duży spadek. To tak naprawdę działo się wczoraj na naszym live'ie, więc kto był na live'ie, to widział, co się wydarzyło. Spadliśmy do 0,029. No, kto kupował? Razy dwa ma. Wczoraj mówiliśmy o tym, że można zaryzykować. Kto skorzystał, to skorzystał. Natomiast ta sytuacja uczy nas, że ciągle ten rynek jest niebezpieczny i to jest kolejna śmiała teza, którą stawiam od ponad roku na rynku kryptowalut, że jeżeli chcemy, żeby ten rynek się rozwijał, no to niestety będą przychodzić coraz lepsze projekty, a starsze projekty, które popełniają błędy, będą odchodzić w zapomnienie. Dlatego ten rynek jest dynamiczny, mamy dużo projektów i trzeba o tym wiedzieć i nie zakochiwać się w projektach. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście większość osób nie jest zadowolona z airdropu ZkSync, już trochę o tym mówiliśmy, natomiast oczywiście oni dali taki oficjalny komunikat, jeżeli wejdziecie w tego tweeta, to tam też są odpowiedzi na pytania. Uważają, że tak naprawdę ich zrzut jest ok, oczywiście nie jest doskonały, ale są dumni z drogi, którą wybrali. Dużo jest kontrowersji co do tego dropa, natomiast naszą rolą na rynku krypto jest wyciągać wnioski. Jest wyciągać wnioski z airdropów po to, żeby kolejne airdropy rozegrać lepiej. Przede wszystkim to, co tutaj jest najważniejsze w tym całym komunikacie, to że bardzo dużą rolę właśnie gdzieś tam bardzo ważne było trzymanie właśnie ETH, trzymanie na bezpośrednio u nich na blockchainie. Jeżeli ktoś działał w ten sposób, że działał na jednym portfelu, kręcił transakcję, a potem wypłacał i przenosił na drugi portfel, to nawet jeżeli spełnił inne warunki, takie portfele były eliminowane, takie osoby zostały uznane za farmerów po prostu. Także to jest gdzieś tam nauczka, myślę, że dla nas wszystkich. Tak naprawdę to jest lekcja, którą odrobiliśmy już też częściowo na Starknecie, więc jeżeli teraz wybieramy jakieś ekosystemy, pozwólmy, żeby ten kapitał tam leżał. Natomiast oczywiście nie jest to łatwe, dlatego że jeżeli ktoś rozgrywa 5-6 airdropów na 5-6 sieciach w kilku protokołach, no to może być problem, no bo wychodzi, że airdropy nie są dla biednych, że tego kapitału trzeba mieć naprawdę dużo. Więc jeżeli też mamy mniejszy kapitał, no to nie ma co grać na kilka portfeli. Jeżeli wybieramy Base'a, ok, działajmy na Base'ie, trzymajmy tam swoją część tego Ethera, gdzieś tam dodawajmy właśnie tutaj liquidity i działajmy w ten sposób, żeby tego mocno nie porozbijać. Jeżeli ktoś chce działać na kilka portfeli, na kilku sieciach, w kilku ekosystemach, no to niestety uważam, że na ten moment ten kapitał trzeba po prostu trzymać. Oczywiście, czy to jest bezpieczne?
Tak naprawdę większość portfelów nie jest zabezpieczonych pewnie u Was metamaskami, więc ja też jak mam portfele jakieś duże pod airdropy, gdzie sobie kręcę, nie trzymam tam kapitału, no bo one nie są zabezpieczone, więc dużo trudnych rzeczy przed nami, natomiast wniosek jest jaki jest, taki jak powiedziałem, trzymanie tutaj właśnie ETH, długość trzymania tak naprawdę miała bardzo znaczącą rolę przy tym dropie, a nie wypłacanie na kolejny portfel i czyszczenie portfela, ale ten temat poruszaliśmy już trochę gdzieś tam przy Starknecie. Natomiast oczywiście zobaczymy, jak będzie z Layer Zero. W mojej prywatnej opinii, patrząc na ostatnie dwa airdropy, a więc ZkSync i Layer Zero, przepraszam, ZkSync i właśnie tutaj Starknet, Layer Zero może wjechać na białym koniu i może zrobić taki airdrop, z którego wszyscy będą zadowoleni, wyciągając właśnie wnioski. I teraz też tak analizując pewne rzeczy, jak długo Layer Zero rozgrywało pewne rzeczy, jak długo tam nas straszyło tymi Sybilami, być może właśnie czekali na to, żeby zobaczyć, jak wypadną wcześniejsze dropy, jak będą rozgrywane, jak będą wyglądać checkery i teraz tak naprawdę mają najlepsze karty w ręku, żeby gdzieś tam zrobić dobry zrzut i żeby umocnić się wśród społeczności, a to jest fundamentem, jeżeli chcemy cokolwiek budować, a więc Layer Zero, wszystkie karty w waszych rękach. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście robimy bardzo dużo akcji na ByBit, ja często Wam pokazuję moje wyniki z Launchpooli, z Launchpadów, z ByStartera i z kilka innych rzeczy. Natomiast myślę, że to, co jest niedocenione, to jest oczywiście Web3 Wallet. Na ten moment, słuchajcie, mamy ponad 10 milionów portfeli, to jest niesamowity wynik Bybita. No i oczywiście specjalnie z tej okazji jest kampania, jeżeli chodzi o dodatkowe bonusy, które są związane z giełdą ByBit i z kryptoekipą, to macie rozpisane na moim Xie. Mamy oczywiście nagrody dla nowych użytkowników, ale mamy też dla wszystkich, czyli dla takich osób, które gdzieś tam mają konto na Bybicie i niekoniecznie u nas. Natomiast słuchajcie, jeżeli ktoś ma jakieś stare konto na Bybicie i nie wie, z jakiego linku je zakładał, albo nie korzystał z linku, a chcecie nas wspierać, chcecie działać z nami, chcecie być zarejestrowani pod kryptoekipą, no to macie taką możliwość. Wystarczy na Xie napisać do Patryka i powiemy Wam, w jaki sposób to zrobić. Więc jeżeli gdzieś tam zakładaliście to konto dawno, nie wiecie, u kogo jesteście, albo gdzieś tam rejestrowaliście się bez linka, a chcecie działać z kryptoekipą, zapraszam serdecznie, damy Wam instrukcję, a jeżeli nie ma Was na Bybicie, chcecie powalczyć o nagrody, to link oczywiście macie pod tym materiałem. No i teraz słuchajcie, jeżeli chodzi o Bybita, kilka rzeczy szybko Wam pokażę, bo to jest mega ważne. Przede wszystkim, żeby brać udział we wszystkich akcjach i się nie pogubić, no bo jeżeli weźmiemy zakładkę Trade, weźmiemy SpotX, to mamy Launchpoola, Token Splash, Buy Votes, Launchpada, ByStarter i mamy Airdrop Hunta. No i oczywiście to są wszystkie te akcje, które warto robić, ale warto tutaj korzystać z właśnie Overview, no bo tutaj mamy wszystko w jednej zakładce. Jest to mega, mega akcja, gdzie mamy po kolei najważniejsze produkty właśnie Bybita i możemy sobie sprawdzić, co trwa, gdzie dołączyliśmy, gdzie nie, czy to Airdrop Hunty, czy to Token Splashe, tak? To wszystko możemy sobie śledzić w tej jednej zakładce. Mega rzecz i mega ułatwienie. Natomiast jeżeli chodzi o te świętowanie z Bybitem, no to oczywiście wszystko macie w zakładce Web3 Wallet i jak wejdziecie sobie na Web3 Wallet, przypominam, że należy pobrać rozszerzenie, u mnie ono jest tutaj, a więc jest tutaj pobrane. Instalujecie sobie portfel, zapisujecie sobie oczywiście seedy i normalnie tym portfelem, to jest wasz portfel, do którego macie seedy, łączycie go sobie tutaj właśnie z tą stroną. Jeżeli chodzi o te airdrop Arcade, czyli to, na co teraz Bybit przeznacza nagrody, jest to zakładka Earn i klikamy sobie airdrop Arcade i tutaj mamy wszystkie te akcje z dodatkowymi bonusami i dostałem już od kilku osób statystyki, że tak naprawdę jeżeli ktoś robi to systematycznie, jeżeli dociska, to wychodzi to nawet lepiej niż Launchpoole, a więc moim zdaniem warto korzystać. Na ten moment nie ma lepszej giełdy z tak rozbudowanymi produktami, więc też Was serdecznie zapraszam, żeby zarejestrować się z naszego linku. Dzięki temu dostajemy część prowizji, wspieracie nas, kryptoekipę, doceniacie to, co robimy, więc zapraszam wszystkich na giełdę Bybit. No i oczywiście będę teraz systematycznie starał się tutaj zapisywać sobie moje statystyki po to, żeby Wam to pokazać, ale tak jak mówię, teraz są też dodatkowe bonusy, więc warto skorzystać zarówno z bonusów od kryptoekipy, jak i tych oficjalnie od giełdy Bybit. I polecam też śledzić ByBit Web3, no bo to jest oddzielne konto niż konto Bybita i tutaj też wszystkie akcje są komunikowane na bieżąco. Oczywiście czekamy na Monad, czekamy na testnet. Tak jak wiecie, już jeżeli widzieliście mój film o Monadzie, mówiłem o tym, że bardzo mocno współpracują z Fantomem. Fantom też to mocno reklamuje. Jeżeli chodzi o mnie, ja przede wszystkim zastejkowałem swojego Wormhole'a, a więc token W. Mam zastejkowaną też Solanę bezpośrednio na Fantomie. Mam odebraną rolę na Discordzie i czekamy sobie na spokojnie, ale sporo osób teraz odpuszcza airdropa, więc jeżeli chodzi o Monad, no to ja na pewno nie mam zamiaru tutaj odpuszczać. Lecimy sobie dalej. 1Intro oczywiście się nie podnosi po tych błędach, które popełnili, ale przypominam, że na platformie 1Intro będzie można kupować projekty, jedne ciekawe, drugie mniej ciekawe, ale tak jak wiecie, niektóre projekty wchodzą tam bez weryfikacji 1Intro, a niektóre wchodzą właśnie jako projekty, których jest robiony research. I tutaj mamy oczywiście Capital Spark, który wejdzie w ten sposób przez platformę 1Intro, więc jeżeli rozgrywacie pozycję na Solanę, no to to jest informacja dla Was. Lecimy sobie dalej. Oczywiście z ważniejszych rzeczy myślę, że warto pilnować Zory. Jeżeli chodzi o Zorę, działamy tam już tak naprawdę bardzo długo i mamy mint bezpośrednio od Farcaster. Tutaj Mikołaj dał informację, za to serdecznie dziękuję, więc jeżeli chcecie też bezpośrednio macie link u Mikołaja. Moim zdaniem warto sobie tutaj to jak najbardziej wymintować. Z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o Socios, nie rozgrywam tego pod euro, nie kupuję fan tokenów, trzymam samego Chiliza, natomiast mamy locker roomy, więc jeżeli macie oczywiście odpowiednie tokeny, możecie je zalokować swoje fan tokeny. Mamy locker rooma zarówno na reprezentacji Włoch, jak i na reprezentacji Argentyny. No i słuchajcie, dzięki temu mamy dostać jakieś ikoniczne NFT-ki. A właściwie sami wiecie, że ja tych fantokenów akurat ani Argentyny, ani reprezentacji Włoch nie mam. Mam sporo fantokenów za to Juventusu i korzystam z wszystkich benefitów. Zresztą czekam teraz na koszulkę podpisaną przez samego Arkadiusza Milika, który niestety jest kontuzjowany i nie zagra na Euro. No cóż, smuteczek. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Z ważniejszych rzeczy Fuel of Blast oczywiście ogłasza kolejne partnerstwa i to jest jeden z projektów, na który ja czekam, dlatego że to jest też produkt, który ma być launchpadem na sieci Blast, także myślę, że ja zawsze staram się w każdym ekosystemie, który się rozwija, mieć jakąś ekspozycję na launchpada. Oczywiście warto też cały czas, uważam, korzystać z kampanii na Zealy. Mamy taką kampanię bezpośrednio od C4E, a więc od Chain for Energy, także ona trwa, są zadania do zdobycia, jest sporo tokenów, token jest wylistowany, więc można sobie odebrać, sprzedać, można wrzucić je na przykład do kryptoekipy, jesteśmy tam walidatorem i mnożyć sobie te tokeny, także macie tutaj dużo możliwości. Również kampania od projektu Eden, który również zrobił kampanię na Zealy, bardzo fajnie pracują, aplikacja działa, więc nie można tu absolutnie chłopakom odmówić, że nie robią, natomiast no, produkt jest niszowy, tak to nazwijmy, i zobaczymy, jakie zainteresowanie złapie wśród naszej kryptospołeczności. No ale Eden też działa dość ciekawie, bo wychodzą poza ten krypto świat. Wraca projekt Zetly. Jest to projekt, który tak naprawdę próbował budować w bessie. W mojej prywatnej opinii absolutnie tutaj za dużo, jeżeli chodzi o ten podstawowy white paper, nie zostało dowiezione, nie zostały zrobione te produkty, na które ja czekałem. Natomiast Zetly idzie do przodu i wychodzi z pierwszym produktem społecznościowym. Jest to aplikacja do quizów, która jest, słuchajcie, dostępna zarówno na iOS-a, jak i na Androida. Można sobie to sprawdzić i też na Zetly bezpośrednio ruszają sportowe quizy, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, można sobie podziałać. DoginHood, memcoiny pompują. Miejmy nadzieję, że DoginHood również wypompuje. Mintowaliśmy NFT-ki i mamy ogłoszenie, że coś ciekawego pojawi się w następnym tygodniu, więc na to również oczywiście przynajmniej ja czekam. I na koniec, słuchajcie, projekt MintDAO, potem MintLabz zmienia nazwę, przechodzi w projekt Gateway, taka jest nowa nazwa i zamierza robić zupełnie nowe rzeczy, dlatego że gdzieś tamte rzeczy uznali, że nie będą w trendzie. Niedługo materiał i aktualizacja. Na dzisiaj to by było na tyle. Życzę Wam kosmicznego weekendu. Zapraszam wszystkich na mojego Xa, tam dzielę się z Wami na bieżąco i warto naprawdę mieć konto na Bybicie. Też tak jak mówię, jeżeli macie jakieś stare konto, zapraszam do kryptoekipy, działajmy razem z korzyścią dla obu stron. Jest to win to win, tak jak wiecie, gdzieś tam większość tych funduszy jest właśnie dla Was w postaci różnych rzeczy, nawet w postaci afterku czasami, więc warto działać z kryptoekipą. Zapraszam wszystkich, jeżeli macie stare konto, do Patryka, a wszystkie nowe osoby, link jest pod tym materiałem. Pozdrawiam serdecznie, kosmicznego weekendu, hej ekipa.